Cześć, tu Gurthang i dziś kończymy kampanię dla gracza solo w Hell and Damnation. Zmierzymy się z ponurym żniwiarzem, czy jak go tak ostatnio nazwałem, ponurarzem. Poszukamy tej jednej relikwii. Chyba wiem, gdzie ona jest, bo wtedy jej nie zebrałem, jak ostatni raz grałem. Dobra, zaczynajmy.
Danielu, tutaj!
Ewa, ty żyjesz.
Szybko, on tu zaraz będzie. Nie mamy czasu, musimy uciekać.
Ewo, nie wiem, co próbowałaś mi wcześniej powiedzieć, ale się nie cofnę.
Ja też nie wiem.
Mam te wszystkie dusze i po raz pierwszy zaczynam wierzyć, że naprawdę uda mi się opuścić ten koszmar. Katrin, zrobiłbym dla niej wszystko.
Miło mi to słyszeć. Moje duszyczki. Obawiam się, że mamy pewien problem. Wciąż brakuje nam jednej duszy.
Co?
6999 to jeszcze nie 7 legionów.
Chcesz się spierać o jedną głupią duszę? Sam ją sobie weź!
Nie kuś mnie, śmiertelniku. Dosyć. Zdobądź ją i będziemy kwita.
Co? Ona nie jest!
7000 dusz za Katrin. Taki był układ.
Nie zrobię tego, nie ma mowy, ty skurwielu. Możesz mnie...
Danielu, zrób to.
Ewo, nie masz pojęcia, o czym mówisz!
Ja nie mam nic do stracenia. Jestem tu od zarania dziejów, skazana na wieczną samotność. Nie chcę dłużej tak trwać. Jeśli odzyskasz ukochaną dzięki mojej duszy, to weź ją.
Ewo!
Zrób to.
Nie będę szedł po Kate w taki sposób!
Dość tego łzawego przedstawienia.
Nie! Ty skurwysynu!
Głupcze, nie możesz mi nic zrobić. Nie! Zatrzymać go!
Dobra. Zobaczymy, na co go stać.
Uff. Jakieś dwa czyki wpadły. O kurde, a ja też wpadłem. No jest hapeki. Coś to tak ścina tą grę często. Na OBS-ie. No trochę to potrwa w tym tempie. Aha, czyli on sobie hapeki nimi odnawia. Przydałaby się zbroja jakaś. Może tak go załatwię.
Czyli muszę ich po prostu zabijać wysysaniem duszy, żeby on sobie hapeków nie odnowił. Dawaj go teraz powinienem coś zrobić. Ucieka. Tak myślałem, dobrze, teraz. Co mnie? O, pewnie się na coś zaczepiłem. On za chwilę z hapeki odnowi na tym jednym zabitym. Trochę to mozolne. Kurde, kurde, kurde. Aha, czyli ja mogę ich przejmować w locie te dusze. Gdzie uciekasz? Wstępnych sobie gdzieś przyzwał?
No i po nim. Trochę utrudnili nam walkę. Tym, że se hapeki odnawiał. Ale po ptakach. Brama się otworzy. No i zakończenie fabuły. Kolejny acik, ale to chyba za zakończenie gry na koszmarze.
Obudź się, Danielu. Witaj z powrotem wśród żywych, Danielu.
Katrin?
Chciałabym nią być.
Zabiłem go. Zabiłem ich wszystkich. Teraz daj mi wreszcie umrzeć, albo zostaw mnie w spokoju!
Nie możesz zabić śmierci. Po prostu go odesłałeś. Ma 7 legionów dusz i teraz uwolni swoich braci, żeby wraz z nimi zesłać na ziemię apokalipsę.
Wojna, zaraza, głód, śmierć, dzień sądu.
Możemy to powstrzymać, ale to jest prawdziwy świat i nie masz tu do dyspozycji żadnych demonicznych mocy.
Czterech łajdaków zamiast jednego, żadnych mocy, a moje ciało jest do niczego. Wygląda na to, że tym razem wybrałeś niewłaściwego faceta do tej roboty.
Dlatego jesteś teraz tylko pomocnikiem.
Pomocnikiem?
Wstań, Daniel. Czas pokazać im prawdziwy ból i piekielny.
Czyli mieliśmy zakończenie fabuły nawiązujące jeszcze do Painkillera Overdose starego. Ja zdobyłem 3 aczyki, pewnie za zebranie tej relikwii, za wszystkie karty. Zaraz sprawdzimy, czy mam te wszystkie karty. Poziomy. Tak, wszystkie karty. I znalezienie. No dobra. To by było na tyle w tym odcinku. Wkrótce rozpocznę nagrywanie z tych odcinków specjalnych z DLC, które były. Dzięki za obejrzenie do końca. Jeżeli Wam się spodobało, zostawcie lajka, może suba. Do usłyszenia. No i cześć.